Dzień kolejny, słuchajcie, wczoraj udało mi się zrobić tyle, w sumie tylko tyle, ponieważ też jakoś zanim zdemontowałem te stare szafki, też się zeszło trochę, <laughs> potem jeszcze fryzjerka, żeby jakoś wyglądać. Tak to wygląda. Już nie zdążyłem dociąć tej górnej maski, ale to wrócimy do tematu. Słuchajcie, wróćmy po kolei. Skończyliśmy na tym, że montowałem szynę. Tam powiedziałem wam też tam jakie kołki i tak dalej używam. Zobaczcie, tutaj wystaje kawałek szyny. Widzicie, tam jest linia krawędzi szafek, które sobie tam porozmierzam tu na początku. Tu mi się wszystko zgadza. Jak wiecie, laser był ustawiony do montażu szyny, potem go podniosłem o te 3,5 cm i według lasera ustawiłem sobie tą górną krawędź szafek. Tam jest pusto u góry, zobaczcie, tam jest goła przestrzeń między sufitem. Wszędzie. Już część jest zabudowana, znaczy zabudowana, już tutaj kazałem w sumie wkładać, niech to dociąża, bo jeszcze będę je, jak siądą sobie, to nawet lepiej, bo już można będzie finalnie fronty wyregulować. One są tylko założone, żeby tam nie tracić czasu, żeby coś jeszcze zrobić dzisiaj, bo już hałasować nie można, wiadomo, niedziela, chyba żeby wszyscy do kościoła wyszli, ale to cały blok by musiał iść. A teraz przywitam się z wami już oficjalnie, ponieważ tam coś dogrywam na bieżąco, żeby coś wyjaśnić. Słuchajcie, jak widzicie tam na materiale, część już szafek jest tam zawieszona. Ja jestem teraz, no, z 2 tygodnie pewnie dalej z materiałem tutaj, znaczy z materiałem, z pracą. Tak jak widzicie, już są LEDy dużo dalej, druga strona też skończona, ale pokażę wam jedną rzecz. Jeszcze jak ewentualnie skręcałem po prostu te szafki ze sobą i tutaj panele, taka błahostka, ale może też to warto pokazać, a mówię po cichu, bo jest też dość późno. Dobra, ja to wam rozjaśnię troszeczkę i przeskakujemy coś tam obejrzeć. Szybko, szybko, nie chcę wam za wiele pokazywać, bo wiecie, trzeba oglądać. Dobra, jesteśmy na drugiej stronie. Włączę światło, bo widzę, że nie będzie widać. Ok. Jak widzicie, panel LEDowy. No, inaczej się go nie da przekręcić, jak po prostu szafki na dół, a szafki ze sobą skręcam Tu widzicie gdzieś tam śruby. Te wyżej ukrywam za półkami. I tam na górze jeszcze jest tu, jest tam. Można by się oczywiście pokusić, sobie to powymierzać i pochować się z wkrętami pod zawiasem. Ja się trzymam mniej więcej takich jakby kwadracików ze 4 na 4. Tu jeszcze jest mocowanie górnej maskownicy, jest przy krawędzi, ponieważ wchodzi jakby w sztorc tej płyty. I tyle, tak? Tak jak mówiłem, tutaj ukrywam w półkach, z tyłu tam tak samo jest w półce. Chyba nie ma tutaj więcej co objaśniać. Proste i raczej logiczne. Jeszcze jedynie, jeśli tutaj byście się podnosili, załóżmy wyżej żeby chować pod zawiasem i chcielibyście tak samo zrobić z drugiej strony gdzieś tam wyżej, to wiecie, to już tutaj wtedy się robi troszkę wyższy dystans i może być tak, że jeśli furmanka jest gdzieś w tak zwany banan, to że tutaj rogiem będzie wam gdzieś może odchodzić. Dlatego ja preferuję jednak zjeżdżać troszkę niżej, bardziej żeby ta krawędź była ściśnięta lepiej. Wracamy teraz do materiału już nakręconego wcześniej. Widzicie, tu jest od sufitu, wszędzie jest przestrzeń i tutaj wejdzie maseczka. Ta przestrzeń jest około 3 cm. Oczywiście ona jest jak inflacja, wiecie, taki płaskowyż tutaj występuje. Jak widzicie, mamy tą rurę. Na razie ona jest, o, ona tam jest puszczona z małym naddatkiem. Jak widzicie, wycięcie jeszcze pod tą rurę jest poprowadzone w taki sposób. Tu jest miejsce. Zobaczcie. Przechodzi mi na ciasno, ale przechodzi mi wkrętek do regulacji. Awaryjnie, jakby się coś wydarzyło, to tutaj sobie mogę podciągnąć. Tak samo od dołu mam spokojnie, spokojnie dojście. Okap w sumie też będę zaraz wkładał, więc sobie jak dotnię sobie tą plastikową i kolanko, to sobie to dosunę ile trzeba. To będzie zakryte. Ta cała elektryka będzie schowana tutaj za tym jakby kominem. Ważna uwaga, słuchajcie, przed montażem okapu no musicie zamontować sobie te fronty i już je wyregulować, ponieważ akurat w moim przypadku, ale i w większości, okap zajmuje sporo miejsca i potem już tutaj nie włożycie bardzo śrubokrętu, żeby wyregulować, a nawet A nawet już ciężko będzie Wam, ewentualnie jakbyście chcieli zdjąć fronty, ciężko Wam będzie je wpiąć, czy też wypiąć. Ponieważ okap tutaj w szafce 60 okap zajmuje dość szeroko miejsca, taki tutaj zostaje około 4 cm luzu, w zależności od okapu. Okap włożyłem sobie, przyłapałem dosłownie na dwie śrubki. I teraz wymierzę sobie odległość rury pomiędzy, patrzcie, tą miarkę zaparłem na kołnierzu, na którym się oprze też rura i tutaj jest tam do takiego kołnierza, do którego rura dojdzie. 525 sobie zrobię, będzie tak na sztywno w miarę, to troszkę ustąpi. Czyli tu będzie na sztywno, potem okap będę wkładał już razem z rurą, to się dociśnie. Tu jest na tym połączeniu jest bardzo sztywno, więc tutaj nie będę żadnych taśm nawet dawał i kleił nic, żeby tutaj nie psuć ewentualnie jakąś białą, ale nie będzie trzeba. Dobra, to mam, docinam rurę, wyciągam okap, montuję rurę do okapu i już wsuwam razem. I mniej więcej w tym momencie zorientowałem się, że zamontowałem odwrotnie okap. Zobaczcie, włączniki światła wentylatorów są od tyłu, od strony ściany, a nie od przodu, tak? Nie będziemy przecież sięgać nad jakimś wrzątkiem, gorącą parą, ręką do ściany, żeby <laughs> wyłączyć wentylator czy lampkę. A dlaczego tak się stało, to już zobaczcie tutaj na kolejnym zdjęciu, ponieważ to był, słuchajcie, pierwszy okap taki, z którym się spotkałem. Taka budowa. Wszystkie dotychczas okapy, z jakimi miałem do czynienia, zawsze były jakby wykonane w ten sposób, iż rura wylotowa, czyli ten otwór wylotowy wentylatora był z tyłu okapu, tak samo i przewód z tyłu okapu, a tu zobaczcie, że jest jakby wszystko na odwrót. On jest teraz położony jakby przodem do nas. To był w ogóle pierwszy taki okap, z którym się spotkałem z takim ułożeniem właśnie wylotu powietrza, też i przewodu. Spotkałem się raz dosłownie z okapem, który miał wylot też z boku, ale to było z tyłu i akurat z lewej strony, a ten no jakiś ewenement. Tutaj mnie rutyna gdzieś tam zgubiła, bo nawet <laughs> nie sprawdzałem, szczerze powiedziawszy. Byłem przekonany na 100%, że on jest jakby ułożony odwrotnie. Stąd ten mój błąd. I w związku z tym musiałem poczynić małe zmiany w szafce. Plecy zostałoby tam dziura, otwór, więc po prostu wstawiłem drugie. To jest tylko wejście do przewodów, tam nie ma gniazdka, nie ma nic. Tą półeczkę tylko obróciłem, więc tutaj mała strata, no ale troszkę roboty było. Trzeba było wyjąć szafkę na nowo I tyle. Rurę też musiałem skrócić, bo ona tam troszkę mi za daleko wchodziła, więc ze 30 cm musiałem ją przyciąć. Dobra, mamy odmierzone. Widzicie, ja już mam linię odrysowaną. A czym sobie odrysować taką linię na okrągłym? Słuchajcie, no przede wszystkim trzeba znaleźć odpowiednią kobietę, mieć dzieci i wtedy jak mamy te dzieci w wieku szkolnym, idziemy do biurka, znajdujemy jakąś elastyczną linijkę. No i wiadomo, wtedy możemy sobie objechać pięknie taką linijeczką dookoła. Tnę, czym tnę? Ja mam taką jakąś piłkę, ale równie dobrze możecie ciąć to po prostu brzeszczotem, czy nawet diaksem. Aczkolwiek wiecie, tu się będzie topiło, potem po tym krawędzi jakimś papierkiem zeszlifować ładnie na zewnątrz i w środku już tym sobie dopieścicie. Jesteśmy przy okapie, moi drodzy, jeszcze jedna tutaj porada być może. Zobaczcie, mam rurę. No, mam rurę, którą nakładamy, wiadomo, tu na ten, u mnie to będzie na sztywno. I patrzcie, jest taka sytuacja, że nie wiem, czy będziecie tam widać. Może nie będzie widać, tam jest po prostu, wiecie, tu jest luźno. Nie chciałem tego tu w sumie łapać, można by to złapać taśmą dookoła, czy też ewentualnie wkrętem, jeśli nie macie tych klapek, które tutaj blokują powrót powietrza. Ja je wyjąłem, bo u mnie nie będzie na pewno <laughs> takiego ryzyka, żeby powietrze się cofało, tam będzie jakby wolny wylot. I słuchajcie, ja sobie to zrobiłem tak. Tu mam luz, więc uciąłem sobie z rury tam z naddatku takie paski dookoła. Się okazało, że dwa u mnie akurat weszły. I patrzcie, ja to tak zacieśniłem. Widzicie, te paski dodatkowe są tutaj nawinięte w środku. O właśnie. Ten ostatni to nawet jakoś taśmą złapałem, żeby nie zaginał się do środka. Włożyłem najpierw jeden pasek, zasadziłem, było nadal luźno. Sprawdziłem, czy mi wejdzie jeszcze drugi. Wszedł, więc dwa paski i tam mam naprawdę. Zresztą zobaczcie, Nie wejdzie. O, naprawdę jest ciaśniutko. To już tu mam załatwione. A góra, która idzie do kolanka, wchodzi mi tutaj dość sztywno. Tu będzie dalej też na sztywno. Więc u mnie to zostanie tak jak jest. Wszystko będzie po prostu wpięte jakby na wcisk. To będzie się też tam blokować. Zresztą zaraz to zobaczycie. Działamy dalej. Trochę to jest wszystko czasochłonne. Można to zrobić szybciej i w ogóle, no ale ja robię tak. I może ktoś skorzysta z tego. No teraz nie wyjmę. Tak ciasno. Dobra. Montujemy to wszystko. Możecie jeszcze się zorientować dokładniej, jak wam wychodzi otwór tutaj i jak wam wyjdzie potem położenie tego kolanka, tej przejściówki względem tamtej rury, bo zobaczcie, u mnie wyszło przesunięcie, ale to spokojnie sobie ja to naciągnę tutaj na dole troszkę pochylę, tutaj troszkę też pochylę i to mi wejdzie, bo już przed chwilą sprawdzałem. I rura wchodzi, dało mi się radę ją nałożyć bez, nie musiałem jej wsuwać jakby z okapem, tylko okap zamontowałem wcześniej i potem tutaj z góry rurę dałem radę po prostu po skosie, ona mi weszła, także nie trzeba jej z okapem w tym przypadku wkładać z okapem. Dobra, ja zakładam to. Jak widzicie, siedzi. Leci tutaj trochę po skosie, ponieważ na dole jest bliżej, na górze niżej, ale jest ok. I jedyne, co jeszcze się w związku z tym wydarzyło, dlatego żeśmy ją pochylili, no to tutaj widzicie, powstała mała szczelinka, ale ten kołnierz w środku jeszcze tam z 1,5 cm wchodzi. To jest bardzo szczelnie, nic nie leci. Właśnie robiłem test. Dobra, temat zamknięty. Fronty, tutaj potem zaślepka, komin. Zobaczycie. Okap, słuchajcie, w końcu ogarnąłem. Tak to wygląda, zobaczcie, jak widzicie. Wracając do jakby wnętrza jeszcze, ta rura co szła i tutaj to łączenie, ona troszkę była przechylona i tu był delikatna szczelinka, jak się rura pochyliła, to wiecie, tutaj się idealnie nie stykało. Nie owijałem tego niczym, ponieważ jest naprawdę bardzo szczelnie. Jak się włączyło wyciąg, to tutaj nic nie dmuchało, jest szczelnie, zostawiłem tak jak jest. No więc tutaj weszła zaślepka, jak widzicie, całego tego okapu. Tam są oczywiście, jak się przychylicie, widać trójkąt z tej, widać trójkąt z tej, które to trzymają ten panel pod spodem.
Ale to jest, wiecie, to nie będzie szafka raczej używana najczęściej, idąc wyżej. <laughs> Tutaj ścieśniłem się z tym maksymalnie tak, żeby mi się tylko zmieściła tamta okrągła rura i dosłownie być może po centymetrze luzu jest. Także tutaj uzyskałem jeszcze jakąś taką, tu jest około 6,5 cm chyba przestrzeni, coś tam się wetknie. Plik banknotów albo coś, nie wiem, żona ma szczuplejsze ręce, także jak Maja wchodzi, to ona też sobie coś tam włoży. I taka jedna półeczka już tam wyższa, to było ustalone z inwestorką. I tak, słuchajcie, to są takie większe półki. To już niepotrzebne, bo już jest technologia, zapalarka. Tu mamy cały bok, a tutaj z drugiej strony, tak jak zobaczycie na zdjęciu za chwilę, jest wycięcie w tym boku na tą rurę, która tutaj wychodzi, tą kwadratową i która zresztą przechodzi tam dalej oczywiście. Nie wiem, czy tam zajrzymy do środka. Nie bardzo pewnie. Nie. Nie zmieszczę was, za grubi jesteście. Także ona jest wycięta, wiecie. Tutaj od góry już jest całość tego boku wycięta, już nie zostawiałem, bo tam byłby dosłownie centymetr. Praktycznie nie widać tego wycięcia, jest tak ciasno. No i okapik tak wyszedł. Za tym jest schowany też zasilacz do LEDów, jest podłączenie zasilacza do LEDów. Tutaj też jest gniazdko od okapu, okap jest tam załączony. I teraz taka rzecz. Tutaj na krawędzi, już nie będę z tego zdejmował, w profilu tym LEDowym jest po prostu wycięcie od brzegu, około 1,5 cm i panel jest przywiercony w tamtą stronę, jakby do góry na wylot i następnie od tego otworu, który jest z tamtej strony, jest przyfrezowany frezarką rowek głębokości dosłownie tam 4 mm, tu troszkę w bok po skosie i do tyłu, tak? I tędy jest poprowadzony przewód, tylko musicie zwrócić uwagę na to, żeby potem, jak będziecie przykręcać ten panel LEDowy od góry, żebyście się nie wbili w przewód, czyli zaplanujcie sobie, że albo przewód gdzieś tutaj blisko, Tylko za bokiem szafki z kolei, żeby wam tam nie kolidowało to, bo potem z tyłu go będzie wam kiepsko załóżmy naciągnąć, czyli najlepiej się odsunąć 3-4 cm od krawędzi, wtedy tam zostaje trochę materiału, a też macie taką swobodę, że nie jedziecie przewodem centralnie pod bokiem jakby szafki i nie będzie wam przeszkadzać, aby go z tyłu naciągnąć, naprężyć po prostu. I tutaj wam pokazałem zdjęcia, jak to mniej więcej jest wykonane, co prawda na innym panelu, na panelu, który nie ma tutaj oklejonej krawędzi i on jest do zastosowania takiego, aby jakby dochodził załóżmy do ściany, wtedy to ściana zasłania od tej strony <laughs> tą całą część, to wycięcie właśnie pod przewody. Jak widzicie, jest wycięte w panelu, takie same wycięcie jest w profilu LEDowym. Profil LEDowy przyklejacie do panela, następnie przedłużacie sobie ewentualnie przewód od LEDów, wklejacie LEDy, zawijacie na stronę zewnętrzną, tą schowaną pod szafką i tam dobrze, abyście te łuki mieli w miarę takie swobodne, żeby wam ten przewód nigdzie nie haczył. Na tyle głębokie, aby przewód, którego używacie, się tam swobodnie mieścił i na tyle szerokie, aby ewentualne łączenie owinięte izolacją czy jakaś inna złączka, żeby się w tym rowku mieściło po szerokości. Moi drodzy, to już tyle na dzisiaj. W następnym odcinku myślę, że już zamkniemy ogólnie temat górnych szafek. Wspomnę Wam co nieco o maskowaniu tutaj górnym, bocznym. Skończymy temat podłączenia LEDów na drugą stronę, zamontujemy tą szafkę otwartą, wymaskujemy ją. Myślę, że zainteresują Was tutaj <laughs> rozwiązania, jakie zastosowałem przy maskowaniu tej rury i w ogóle tych tam krzywych ścian. Zawiesimy też tam szafki, tam będzie ciekawe też rozwiązanie. Będzie też mała wzmianka o taśmach LEDowych. Na dzisiaj to tyle, także trzymajcie się, do następnego, do zobaczenia. Cześć!